Nawara, jak tam? W porządku, Nawara? Nawara mówi, że dobrze.
We're still in the search for mango, green mango.
Zaraz wysiądziemy przy naszej dawnej stacji, gdzie mieszkaliśmy na Wolli Creek. Sentyment pozostał. Pół roku już tam nie mieszkamy, no ale sklepy nasze ulubione wciąż tam są. Grace szuka tam zielone mango. What do you think? Will be that the green mango?
I don't know.
Ponieważ czasami te green mango jest, czasami go nie ma. To chyba zależy albo od sezonu, albo tutaj w Australii od jakichś tam terminów dostaw. Także zobaczymy na miejscu. Izi vlog, zapraszamy. Dobra, słuchajcie, właśnie dojeżdżamy do Wolli Creek.
Think before go so that we can grab or stop for a GST.
Okay, I will think. Grasia cały czas mi truje głowę, żeby dokupywać sprzęt do vloga. Na tym, na czym pracujemy w zupełności powinno wystarczyć, Grasia. It's okay.
Bondi Junction via Central.
No i jesteśmy.
First stop Redfern, then Central, Town Hall, Martin Place, King's Cross, Edgecliff and Bondi Junction.
Nasza dawna stacja. Grasia.
Welcome to Wolli Creek.
Do you miss this place? Troszkę.
70%.
75, 70%, okej. Fajnie tutaj nam się mieszkało. Z tego względu, że bardzo dobre połączenie z centrum. Typowe osiedle. Trochę tutaj filmów żeśmy nakręcili. A teraz co? Do sklepu tylko. W zasadzie jesteśmy tutaj przejazdem. Do tego chińskiego sklepu musimy wpaść. Grace jak zwykle szuka zielonego mango. O. Czy coś się tutaj zmieniło? No nic. Pogodę dzisiaj mamy kiepsko. Bardzo się rozpadało. W zasadzie cały dzień tak pada. Także Australia, Sydney to nie tylko ładna pogoda, dużo słońca. Czasami można trafić i na taką pogodę. Kasujemy bilecik.
Bilecik tutaj. O. I wychodzimy do góry. <clears throat> Jeszcze tylko przejście przez jezdnię i jesteśmy. No fajna ta dzielnica. Bardzo mi się tutaj przyjemnie wraca. No nie byłem tu pół roku. Grace może tu i była po mango sama. Ciężko jest mi powiedzieć.
New arrangement, darling. New arrangement.
O, trochę się zmieniło w sklepie. Poprzestawiali póły. Tutaj troszkę drożej, bo przecież to wszystko jest sprowadzane z Chin dla Chińczyków. To jest Pewex dla Azjatów.
I'll get some pepper.
No i wybieramy. Check the mango and we going, darling.
No, I'll buy some pepper.
Jest.
But this is not what I'm looking for.
2 za 8 albo 1 za 4, 49. A jak wygląda? A jakie ładne. Zobaczcie. Zaraz Grace coś wymaca <laughs> porządnego, ale krzywi się, to znaczy, że chyba to nie jest to, po co tutaj żeśmy specjalnie się zatrzymali.
Okay, take two.
No take two. Take the plastic bag, Dani.
$8.
Masz. Ale bardzo duże. Grace, it's like you had. <laughs> Very big. 2 for 8 is promo.
Yeah, better to. Which one?
But this one.
This. I'll get some pepper. I'll put in the back.
Okay. Grace, I will wait for you outside. Wychodzę z tego sklepu. Ile ryżu. A tutaj jest fajna maszyna, zobaczcie, która wyciska pomarańcze. I od razu można kupić świeżo wyciskany sok. A tam macie cenę, czyli mała butelka 0,33 za 3 dolary, pół litra 4 dolary, litr za 7 dolarów. Fajnie, bo zdrowe picie, bez dodatków, bez konserwantów. Warto.
No i nasze Wolli Creek. A tam dalej, tam prosto, tu jest nasza ulubiona zupa. Ale jesteśmy pewni, nie będziemy dzisiaj tam wchodzić. Bloki dalej stoją, nic się nie zmieniło. Dzielnica Wolli Creek. Typowo takie chińskie osiedle, azjatyckie osiedle, gdzie tutaj bardzo dużo Azjatów i no takie jest, to jest taka noclegownia tutaj. Osiedle wybudowali praktycznie od podstaw na bagnach. Do tego zrobili też stację metra, trochę restauracji przy tej stacji metra i to wszystko. Nie ma tu żadnego kościoła, <laughs> czy jakichś tam innych, czy tam kina nawet tutaj nie ma. No taki Ursynów warszawski. Na tym osiedlu tutaj na Wolli Creek to praktycznie wszystkie apartamenty pod wynajem, czyli inwestorzy pokupywali, a emigranci, studenci spłacają. Od jednego pokoju, jednopokojowym tutaj apartament kosztuje 750 dolarów na tydzień, a już takie powiedzmy większe, trzypokojowe, nawet 1200-1500 dolarów na tydzień. Chora cena. Oczywiście to nikt nie mieszka sam, to wynajmują po parę osób. Zobaczcie. Miliony dolarów co tydzień przepływają tutaj do inwestorów, którzy zainwestowali pieniądze, a klasa <laughs> robotnicza spłaca. Nam też tutaj zrobili sporą podwyżkę i po prostu żeśmy się stąd zmyli. Nikogo nie interesowało, czy chcemy, czy nie przedłużyć umowę. Mieszkanie trafiło od razu po nas na rynek i wynajęło się chyba po tygodniu bez problemu. Australijska rzeczywistość, rynek wynajmu. O, chyba Grasza już kupiła. Zaraz zobaczymy. O, właśnie płaci.
O, już wychodzi. Tak się teraz zastanawiam, czy jakiś sentyment pozostał. Muszę jej pomóc, bo ma dwie siatki. Give me one.
A plate of
A, Grasze jeszcze puściła lotto. Good luck. Czy sentyment pozostał? Troszeczkę, ale wiecie, jak się mieszkaliśmy tutaj rok, ale wiecie, jak się opuszcza wynajęte mieszkanie, to jaki to sentyment? Ja to traktuję jak rewiry takie, wiecie, hotelowe. Miałem tutaj jakiś plan do wykonania. Zdaliśmy mieszkanie i tyle. Jesteśmy w nowym miejscu. Życie to podróż. Grasia?
yeah.
How much you can win soon in the lotto? Grasia zagrała w loterię. 1 million.
I don't know how much Mr. Say. I just play random number.
Yeah, I wish you good luck, darling.
Thank you so much.
Kurde, ale pada. Stacja metra Bulli Creek.
We're going to the city.
Jedziemy do Central. Central przesiadka
One, darling, we have to go to the central 8 minutes.
na tramwaj i do domu. Za jakieś pół godziny będziemy w domu. Mamy jedną przesiadkę Central z pociągu na tramwaj. Strasznie dużo ludzi tutaj przyjeżdża każdym pociągiem. I tak co dwie, co 3 minuty. Bardzo duże osiedle. Właśnie się teraz obijam o tutejszych mieszkańców. To już nie jest moja dzielnia, także muszę uważać. A tak na poważnie, dzielnica bardzo spokojna. Nigdy tutaj nie było żadnych problemów. Nikt nikogo nie zaczepiał. Smutne miasto. Nic się nie dzieje, dlatego często tęsknię za Europą, za różnymi <laughs> akcjami. A tutaj <clears throat> na dłuższą metę może stać się to bardzo nudne. Co nie, Grasia?
All right.
A, Grasia zawsze mi przyznaje rację.
Okay. Okay, ra.
To jest żona. Okej, czekamy na pociąg.
Waiting for the train.
O, zobaczcie.
On the way.
Już jedzie.
One of the 103. 103 Al. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they both say mid-20s, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache. Looked like dark, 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 dark.
Patrzcie, jakie tutaj jest fajne rozwiązanie, jeśli chodzi o kierunek jazdy pociągiem. Naprzeciwko ktoś tu usiądzie i mógłbyśmy siedzieć twarzą w twarz, ale wtedy nie siedziałbym w tym samym kierunku, co idzie pociąg, więc robimy taki trik. O. I już ktoś jedzie zgodnie z kierunkiem pociągu. Nieźle, co? Dobrze pomyślane. Zobaczcie, jaka pogoda. No tragedia. Jakby nie Australia. Ale tropiki, jak pada, to też porządnie. No i dojechaliśmy do centra. Z 12 minut? Szybko. Tylko jeden przystanek był po drodze. Tu często na trasie jest tak, że są takie pociągi jakby pośpieszne i <laughs> osobowe. A to wszystko wygląda tak samo, tylko że jedne się zatrzymuje na wszystkich stacjach, a inne tylko na tych główniejszych. Teraz trafiliśmy na ten pociąg na tej linii, gdzie zatrzymaliśmy się na tylko jednej stacji po drodze, na Redfern, i w tej chwili jesteśmy już w Central. Dobra. Ja jeszcze muszę Graszy pomóc, bo wzięła tych zakupów. Daj. Chodź. Idziemy. Central. Wylądowaliśmy na platformie 10. Stacja olbrzymia. Z dwa odcinki wcześniej chyba żeśmy tutaj się szwendali z Gracie. Pogubiliśmy platformę.
No ale Grace postanowiła zmienić plany, bo mieliśmy się tutaj przesiąść na tramwaj, ale w związku z tym, że pada, przesiądziemy się na autobus, bo autobus zatrzyma nam się przy samym domu. A ze stacji tramwajowej byśmy musieli jeszcze z buta iść z 300 metrów w takiej brzydkiej pogodzie. Tędy. O.
Boxes. We have to go get a box.
Schodki. I idziemy do autobusu. Stacja olbrzymia, olbrzymia. Kilka poziomów, naprawdę łatwo się jest tutaj zgubić. Samo Sydney na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest to miasto dosyć małe. Ja tak przynajmniej to odczułem przez pierwszy rok. Myślałem, że tu mieszka, jeszcze się tak dokładnie nie zapoznałem, z milion mieszkańców, może troszkę więcej. A to jest chyba 5,5 miliona mieszkańców. I cała ta siatka transportu, jak się już dokładnie ją pozna, okazuje się, że jest dosyć skomplikowana i wcale nie łatwa. Trzeba się naprawdę orientować i trochę tym pojeździć, żeby nie błądzić po tych stacjach. No a tutaj na stacji Central, gdzie to wszystko się krosują, wszystkie linie, naprawdę jest to <laughs> duże pole do popisu, jeśli chodzi o odnajdowanie się. Tu jest 25 platform, plus jeszcze dobudowali platformę 26 i 27, ale to już jest nowa linia metra. Robiłem o tym też odcinek, czyli 27 platform i jeszcze słyszałem, że jest jedna platforma, która jest platformą, wygląda jak nowa, ale nieużywana i nie wiadomo dokładnie, o co tam w tym wszystkim chodzi. Chciałem też zrobić o tym odcinek, ale nie można się tam za bardzo legalnie dostać i odpuściłem sobie tą ciekawostkę tego miasta. No ale już udało nam się dotrzeć do wyjścia. Grace, where is the bus?
We have to walk.
The right or left?
I think it's right.
Are very close? Close? O, niedaleko, gdzieś to już jest ten autobus, też nie będziemy musieli za daleko iść. Ale jeszcze jeden schody w prawo. Jesteśmy.
No nie wiem, czy to nie jest największa stacja, na której jakiej byłem w ogóle. A w kilku stolicach już świata byłem. Można porównać to King's Cross w mieście Londyn. A, i tutaj są te przystanki autobusowe, zobaczcie. Minusy podróżowania w mieście Sydney. Czekamy już 20 minut. Ciągle pada i zobaczcie, w takich warunkach musimy tutaj stać na chodniku, gdzie ludzie chodzą, a jednocześnie jest przystanek autobusowy. Tragedia. Jest 343. Po 25 minutach. Poprzedni był, ale nas nie zabrał, bo był pełny. I chyba nas nie zabierze. Kolejny. Zobaczcie. I odjechał kolejny. Tak wygląda transport w Sydney. Czekamy dalej. Ha, kurde. Pogoda cały czas kiepska. I przyszliśmy na tramwaj, bo tam dwa autobusy nas nie zabrały. A tutaj mamy tramwaj za 10 minut. Ciekawe, czy nie będzie też przepełniony. Ja nie spodziewałem się takich trudności w transporcie miejskim w Sydney, bo ja zawsze jeździłem autem. No i trzeba będzie się powoli do tego przyzwyczajać. Jakimś cudem dostaliśmy się do tego tramwaju, przepełnione na maksa. Ale lepiej to niż tam czekać na czwarty czy piąty autobus, który nie zabiera, jak jest pełne.
The next stop is Surry Hills, followed by Moore Park, ES Marks, then 4 stops to Juniors Kingsford.
15 minut i jesteśmy. A jakie dzisiaj były koszta podróży? 2 razy tramwajem i 4 razy pociągiem. Z karty mi zeszło 7,5 dolara. Tutaj macie od razu przeliczone na złotówki. Tak czasami wyglądają trudności w transporcie miejskim w Sydney.
This stop is Kensington.
No słuchajcie, dzisiejsza jazda, szczególnie ta powrotna tutaj tramwajem, dała nam bardzo w kość, ale dzięki temu mogliście poznać publiczny transport w mieście Sydney. Nie zawsze jest kolorowo, nie zawsze jest słonecznie, nie zawsze jest fajnie. Mój vlog to nie bieganie po plaży i puszczanie słodkich bąków.
The next stop is UNSW Anzac Parade, followed by Kingsford, then Juniors Kingsford.
To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Chciałbym powiedzieć do jutra. No zobaczymy. W każdym razie do kolejnego odcinka. Cześć!